Siemano, witam w kolejnym odcinku. No i otworzymy sobie dzisiaj piętnaście tutaj kandydatów z Antwerpu w poszukiwaniu jakichś ciekawych dropów. Mam nadzieję, że coś tutaj nam siądzie. No i dobra, zaczynamy. Jeśli w sumie wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym odcinkiem, to co? Może przeatakujemy jeszcze jeden opening, no bo naprawdę ceny, no chociażby tego kandydata, no spadły znacząco. Także ten Antwerpik, no pootwierałbym sobie jak tutaj za pół darmo, tak właściwie te, te rzeczy sobie leżą. Zobaczymy, jak będzie po Kopenhadze, jakie te naklejki będą, jak wtedy te ceny będą się klarować. Może wtedy w ogóle nie zostanie nic, jak tylko otwierać. No na początku średnio, póki co, ale w sumie outsidersi, to nie ma lipy. No i na razie trzy papiery. Zapowiada się źle, ale jeden Outsiders w holo i jesteśmy uradowani, prawda? Dobra, otwieramy cyk. Cóż bym chciał na pewno, no to Outsidersów, Outsidersi, o których mówiłem, Ninezy. No i to jest w sumie też fajne, że wypada Outsiders, to nawet nie jestem jakoś smutny w papierze, nie? Bo to sobie wstawię do, do kontenera, będzie się działo. Nie, no dlaczego? Tyle fajnych holo mogło wypaść, nie? No i H C, no i to blokuje drop tylko. Szkoda. Kosztuje to pewnie z pięć złotych, <laughs> także z dwie kapsuły może zwróciło. Natomiast Outsidersi fajnie, to akurat przyjemnie. No mamy jeszcze trochę tych kapsuł, także nie ma co się zniechęcać. Myślę, że tuż za rogiem czeka wielka wygrana, na pewno. No tak, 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 na pewno tak jest. W sumie dużo tych tych. Team Spirit leci. Ale, ale to na tym tak właściwie się kończy. Żadnego glittera jeszcze nam nie dało. Dziwnie jakoś, dziwnie. No ale wierzę, że pod koniec coś, coś się ten czai na nas. Też pięć kupiłem z marketu steamowego, dziesięć wyjąłem z, z kapsuł. Także no, <laughs> szczęście powinno się zesplitować troszkę. Outsidersi. No spoko, no ale... Ale może tak w holo zamiast w papierze. Ale chociaż tyle, że takie P G L nie lecą i tak dalej. Eternal. No, że oni się dostali. No ale w sumie jakbyśmy to złote ich logo zobaczyli, to to niebieskie mm, może nie będzie takiej lipy. O, o, o! Ja cię kręcę, ty! Ile tych outsidersów? Patrz! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć outsidersów pod rząd? Tak to działa? A nie, a jakość, dobra, już myślałem. Ale patrz, cztery Team Spirit? Nie no. Nawet nie będę miał ten zrobić z czego clickbaitowej miniaturki. No i znowu Team Spirit. Powalone to jest, tylko jedne, jedne te drużyny lecą. Dobra, na koniec holo, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. E, no nic, niestety, nie zawsze pasja może oddać. pięć Team Spirit, pięć Outsidersów. A nie, dobra, bo to jeszcze jakieś inne. A, dobra, to cztery, trzy jednak. No nic, zachęcam do zostawienia łapki, cześć, pa pa.